Nasze dzisiejsze spotkanie możemy zacząć. Planowaliśmy na 14. Wiem, że jeszcze kilka osób jest w drodze i prawdopodobnie do nas dojedzie. Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Spotykamy się w Szkole Podstawowej w Rogotwórsku, by porozmawiać o postaci wybitnego architekta. Spotykamy się, by przybliżyć sylwetkę człowieka, który swoje zawodowe życie w znacznej części poświęcił projektowaniu kościołów. Stanisław Leon Marzyński. Stanisław Leon Marzyński jest postacią znaną w niewielkim gronie osób zainteresowanych architekturą, historią powojennej odbudowy zniszczonej Warszawy, historią Powstania Warszawskiego i architekturą sakralną w samej stolicy i na Mazowszu. Spotykamy się dziś w Rogotwórsku po to, by postać tego wybitnego architekta pokazać w wymiarze godnym zasług, jakie bez wątpienia w swoim życiu dla Polski miał. Tak zupełnie na początek, by uświadomić Państwu skalę twórczości profesora, tylko w samej Warszawie proponuję zerknąć na spis jego dzieł zamieszczony na stronie www.pamięcimiasta.pl. Proszę zerknijcie Państwo tylko na te dwa slajdy, żeby zobaczyć listę jego prac w samej Warszawie. Witam gości. Przede wszystkim bardzo gorąco witam osoby naszemu bohaterowi najbliższe. Witam córkę profesora, panią Monikę Buchner. Witam serdecznie jej męża, pana Andrzeja. Witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, jest nam naprawdę bardzo miło. Czujemy się zaszczyceni tym, że już po raz drugi gościcie Państwo w murach naszej szkoły. Serdecznie witam przedstawicieli władz samorządowych miasta i gminy Drobin. Bardzo gorąco witam przewodniczącego Rady Miejskiej w Drobinie, pana Marcina Frączaka.
Witam równie gorąco przewodniczącą Komisji Oświatowej Rady Miejskiej w Drobinie, panią Agnieszkę Olendzką. Teraz, proszę Państwa, będę miał troszeczkę trudności, ponieważ nie wszyscy nasi zaproszeni goście no, z różnych względów mogli przybyć. Czyli mówiąc krótko, nie przybyli. Przede wszystkim chcę usprawiedliwić pana Andrzeja Samoraja, burmistrza miasta i gminy Drobin, dlatego że w tej chwili jest na zwolnieniu i prosił o to, żeby po prostu jego nieobecność usprawiedliwić. Bardzo serdecznie witam proboszcza naszej parafii, księdza Krzysztofa Muzala. Proszę księdza i proszę Państwa, w zasadzie to jest tak, że parafia jest jakby współgospodarzem spotkania, ponieważ całe to nasze przedsięwzięcie jest bardzo mocno związane z kościołem parafialnym, z naszą parafią, no i z tym, że pan profesor tutaj swój wkład też zostawił. Bardzo serdecznie witam mieszkańców naszej wioski tutejszej Rogotwórsk. Starałem się zaprosić przedstawicieli wszystkich domów, wszystkich gospodarstw domowych, no z tego względu, że ewentualne nasze przyszłe działania dotyczą szkoły rogotwórskiej, więc w pierwszej kolejności to właśnie Państwo związani chociażby tą małą odległością ze szkołą możecie być najbardziej zainteresowani tym, co sobie tutaj wspólnie postanowimy. Pozwólcie, że już nie będę wymieniał wszystkich Państwa, ale cieszę się, że wielu, wielu spośród mieszkańców widzę. Witam bardzo serdecznie mieszkańców sąsiednich wiosek, a jednocześnie mieszkańców naszej parafii. A więc z Małachowa, z Sokolnik, z Wrogocina, z Dłużniewa, kłaniam się tutaj panu, z Wępił, z Nagórk. Jeśli nie wymieniłem, to przepraszam, któryś z wioski. Z Setropia pani radna Agnieszka jest w tej chwili, Agnieszka Bucior jest w tej chwili w drodze skądś tam, no nieważne, i obiecała, że przyjedzie.
Bardzo serdecznie witam przybyłych dyrektorów zaprzyjaźnionych szkół. Serdecznie witam dyrektor Liceum Ogólnokształcącego w Drobinie, panią Marzenę Wasilewską-Obala. Pani dyrektor, z radością i z wdzięcznością przyjąłem Pani wskazówki, kiedy rozmawialiśmy na temat nadawania szkole imienia. Minął rok i miesiąc, tak mniej więcej, ile pamiętam, od czasu, kiedy Pani szkoła właśnie otrzymała imię Wojciecha Kierskiego. Bardzo serdecznie dziękuję za to, co Pani mi przekazała, a tak już bardziej przyziemnie i prozaicznie chciałem Państwu powiedzieć, że te sztalugi, o i Państwu, że te sztalugi są własnością liceum i Pani dyrektor nam tutaj je wypożyczyła. Bardzo dziękuję, Pani dyrektor. Bardzo serdecznie witam dyrektor najbliższej nam, jeśli chodzi o odległość, ale także pod względem wielkości spraw organizacyjnych, a może i losów przyszłości Szkoły Podstawowej imienia Miry Zimińskiej-Sygietyńskiej. Panie Przewodniczący, to jest niestety rzeczywistość, którą być może będziemy się musieli uporać. A Tobie, Danusiu, pragnę podziękować za niezwykle cenne wskazówki dotyczące choćby organizacji dzisiejszego spotkania. A Twoje doświadczenie w realizacji tego, co dzisiaj nazywamy projektami, pozyskiwaniu środków pozabudżetowych jest bezcenne. Witam serdecznie Panią Dorotę Bielską. Bardzo serdecznie witam Was, drodzy uczniowie. Witam koleżanki z Rady Pedagogicznej. Witam wszystkie panie, które pracują w naszej Radzie Pedagogicznej. Witam serdecznie przedstawicieli mediów, a jest z nami pan Jerzy Kopciński, który prowadzi bardzo interesujący portal w internecie. Panie Jurku, jest pan miło u nas widziany.
Proszę Państwa, wszystkich serdecznie witam. Powiedziałem, że witam rodziców. Witam Was, drodzy rodzice uczniów mojej szkoły. Jestem z Was dumny, bo kiedy zwróciłem się o pomoc w organizowaniu tego spotkania, a jeszcze wcześniej, kiedy idea tego projektu zaczęła kiełkować, to spotkałem się naprawdę i z poparciem, i z pomocą taką wymierną, za którą dziękuję. Chcę na ręce pani przewodniczącej Eweliny Kuśmierowskiej złożyć serdeczne podziękowanie, bo naprawdę z jednej strony pani koleżanki wkładacie taki duży wkład, a z drugiej strony to jakoś tam jedziemy na jednym wózku, bo odpowiadamy. Tutaj na ekranie będzie slajd, na którym oboje jesteśmy za ten projekt odpowiedzialni. Dlatego bardzo serdecznie Radzie Rodziców dziękuję i na ręce szefowej te podziękowania składam. Szanowni Państwo, rozpoczynamy nasze spotkanie i jego program jest taki. Za chwilę prezentacja projektu właśnie tego, co wymyśliliśmy. On się nazywa Tu mieszkam, tu zmieniam. Postaramy się przekazać właśnie informację, skąd to się wzięło, jak do nas trafiło i dlaczego właśnie pan profesor Stanisław Marzyński pojawił się. W drugim takim referacie uczniowie naszej szkoły przedstawią postać profesora Stanisława Marzyńskiego w oparciu o źródła, które są ogólnie dostępne, czyli i z internetu, i z różnych publikacji. W trzecim takim, no może referat to jest troszeczkę za duże słowo, ale w trzecim wystąpieniu chcemy Państwu zaprezentować dorobek pana profesora na terenie diecezji płockiej i w szczególności, nie wiem, 6 czy 7 kościołów tutaj zaprezentować. Tych, których projektantem jest właśnie pan profesor Marzyński. Potem poprosimy o refleksje osobiste, o wspomnienia najbliższą rodzinę, czyli córkę i zięcia pana profesora. Zgodzili się Państwo troszeczkę nam powiedzieć.
Poprosimy również gości o zabranie głosu. I tak jeszcze do końca nie wiem, w którym momencie byśmy sobie zrobili przerwę kawową. Chodzi o to, żeby naszych uczniów zbyt długo jednak nie trzymać. Tutaj pani przewodnicząca kiwa głową, tak? Bo proszę Państwa, są jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, zaprosić Państwa do obejrzenia tych materiałów. Państwo, nasi goście, pani Monika i pan Andrzej, przywieźli nam bardzo dużo materiałów dotyczących życia, pracy profesora. To są bezcenne materiały. Troszeczkę materiałów mnie się udało skompletować, pozyskać w różnych źródłach i one też tutaj są. Niektórymi się tutaj wymienili. I bardzo bym chciał, żebyście Państwo mogli z tymi wszystkimi materiałami się zapoznać. I jest przewidziana przerwa na kawę, herbatę, ciastka. I na koniec, drodzy Państwo, jest coś, co no, dla mnie niezwykle ważne, mianowicie przyjęcie takiego stanowiska nas tutaj zgromadzonych, które by się wyrażało w kilku punktach takich prostych. I tutaj, Panie Przewodniczący, chciałbym, żebyśmy tak dobrze to zrozumieli. Mianowicie my nie nadajemy imienia. My tylko jako to gremium, które tutaj się zgromadziło, my przyjmujemy informację, że ktoś taki był, stworzył bardzo dużo dzieł, swoim życiem dał przykład patriotyzmu, jego życie zaowocowało dziesiątkami, ja nie wiem, setkami, bo tam jest liczba ponad 300 podawana, ale powiedzmy, że dziesiątkami dzieł w Warszawie przede wszystkim i na Mazowszu. I że ta postać jest dla nas na tyle ważna, z naszą ziemią drobińską również związana, aczkolwiek mówiąc szczerze, o tym jeszcze będziemy mówili. Może nie tak, jak na początku mi się to wydawało. I że w przyszłości możemy rozważyć wniosek o nadanie szkole imienia profesora Marzyńskiego. Możemy rozważyć. Szanowni Państwo, tyle jest tego wstępu i myślę, że powinniśmy przystąpić do merytorycznej części naszego spotkania.
Poprosimy zatem o pierwszy referat. Prezentację projektu przedstawi nam nauczycielka naszej szkoły, pani Elżbieta Włodarska. Prosimy bardzo.